Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na wyjątkowy tydzień. Co się będzie działo w kolejnym tygodniu od dwunastego do osiemnastego lipca? Merkury, planeta komunikacji, planeta biznesu, interesu, już od jedenastego, czyli po nowiu Księżyca w znaku Raka. Zapraszam, jest wideo już zrobione do wysłuchania, linki będą umieszczone u góry. Przechodzi do tego także znaku i tutaj, jeżeli chodzi o komunikację, o rozmowy, czy też biznesy, interesy, należy włączyć swoją empatię, należy włączyć swoją intuicję oraz wyczucie, nie rezygnować, nie poddawać się, nie działać dwa kroki do przodu, krok do tyłu, ale wyznaczyć sobie cel, włączyć intuicję, włączyć swoje uczucia i tutaj działać. Nie kierowałabym się także opinią innych, czy też zwracała na innych uwagę, ale właśnie to, co czujesz. Merkury będzie pomagał w biznesach, zarabianiu, w rozmowach, umowach do dwudziestego ósmego lipca rakom, rybom, skorpionom, bykom, pannom oraz koziorożcom. Ko-, koziorożcom. Bardzo dobry czas z Merkurem w znaku Raka na przeprowadzenie rozmów z rodziną, na porozmawianie z dziećmi, na wyjazdy z dziećmi, na wakacje, ale także śluby, zaręczyny, wszystkie sprawy związane z tematami familii. trzynastego lipca, ten najważniejszy dzień, raz na dwa lata Wenus łączy się z Marsem i podczas tego dnia e, król i królowa łączą się w znaku lwa, ale także księżyc jest w tym znaku, czyli przed nami bardzo magiczny czas. Ta koniunkcja e, potrwa dwa, trzy dni i proszę ją wykorzystać. Jest to nie tylko spotkanie króla, królowej, ale energia Wenus, planety kreatywności, miłości, planeta pieniędzy, planeta romansu, piękna i Mars, energia, działanie, inicjatywa, także Bóg wojny, czyli będą różne tutaj sytuacje. Wskazuje na to, że kolektywnie dla wszystkich połączenie tych planet daje początek tworzeniu nowych relacji na nowych warunkach, w jaki sposób my będziemy wchodzić w relacje, nie tylko w relacje prywatne, ale także w relacje na przykład zawodowe, czy międzypaństwowe, czy między jakimiś firmami, że wiele będzie się bardzo dużo zmieniać.
Wenus i Mars w znaku Lwa wie, czego chce. Jest to energia ego, tak? Czyli jestem gotowy do zmiany, jestem zmotywowany, jestem odważny, po, ponieważ znak Lwa jest znakiem stałym, tak jak wodnik, e, tak jak skorpion, tak jak byk. Teraz z pozycją Saturna, który znajduje się w wodniku raz na dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć lat, będzie to wpływało na relacje wszelkiego rodzaju. Dla niektórych może to oznaczać nowe relacje, nowa miłość, zakochanie, energia magii, poprawa sytuacji finansowych, nowy początek super kreatywnych pomysłów, aspekt szczęścia, nowe hobby, nowe pasje, nowe aktywności, nowe, nowe obowiązki. Bardzo dobry czas dla aktorów, dla wszystkich ludzi, którzy zajmują się sztuką, dla wszystkich osób, które zajmują się aktywnościami kreatywnymi od tego czasu i w nowych związkach, i w związkach stałych. Możecie oczekiwać, oczekiwać więcej romanty-, romantyzmu, więcej zmysłowości, więcej pasji, więcej seksualności, więcej aktywności i bliskości. Energia Marsa, ja działam, ja inicjuję, ja rozpoczynam, należy do Barana i w znaku Lwa czuje się bardzo dobrze, zostaje nieco złagodzona przez Wenus. Jednak ponieważ i Wenus, i Mars w znaku Lwa myśli o sobie w negatywnym sensie, mogłoby być to za duży egocentryzm, tak? Czyli patrzę tylko na siebie, ja, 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 moje pragnienia, moje życzenia, ale w, w pozytywnym sensie oznacza to w związkach więcej spontaniczności, odwaga do rozpoczęcia nowych, kreatywnych pomysłów, do zarabiania pieniędzy, spotykanie się, zabawy, przyjemności. Popatrzcie w horoskopach urodzeniowych, napiszcie pod wideo, gdzie macie tego Marsa, Marsa i Wenus, gdzie dochodzi do tego, do tego połączenia. Jednocześnie dla wszystkich będzie miało to ogromne znaczenie, ale szczególnie właśnie dla znaków stałych. Wenus, powiem, z połączeniem z Marsem w znaku Lwa i jeszcze Księżyc będzie podczas tego dnia także w Lwie, jest połączeniem serca, tak? Czyli połączeniem dwóch osób, które łączą się ze sobą, łączą się ze sobą sercem, narodzenie nowego życia, nowej energii, która ma przynieść szczęście i spełnienie. Od tego czasu szczęście towarzyszy przede wszystkim lwom, strzelcom, baranom, bliźniakom, wodnikom, ale także, kogoś zapomniałam, lew, strzelec, lew, strzelec, baranek, baranka, bliźniak, bliźniak, wodnik, oraz Waga, tak? Czyli dla tych znaków zodiaku przyśpie-, przy, przy, przyświeca to połączenie, że tutaj coś się bardzo ważnego, bardzo pięknego wydarzy, ale wszystkie inne znaki zodiaku, tutaj gdzie macie znak lwa i te osoby, które mają ascendent, które mają planety w znaku lwa, będzie to miało e, ogromny, ogromny wpływ e, na zmiany wszelkiego rodzaju. Wenus i Mars przedstawiające relacje, połączenie serc, po, ba, bardzo piękne połączenie magiczne, tak? Czyli zakochanie, to nie jest spotkanie króla z kopciuszkiem, wręcz przeciwnie, ta Wenus w znaku, w znaku lwa wie dokładnie, że chce przyjemności, że chce radości, że chce spełnić swoje życzenia i marzenia. Temat zmian relacji razem z połączeniem tych, tych znaków zodiaku, uwaga, wpływa na wszystkie Twoje relacje wszelkiego rodzaju, a relacje, w których Ty jesteś, w których się znajdujesz, nie tylko bliskie, ale dalsze, przyjaźnie, koleżeństwa mówią o Tobie, tak? Czyli e, mówią o Tobie, kim jesteś, czego chcesz i w jaki sposób się spełniasz. Ta koniunkcja daje wszystkim ogromne możliwości. Saturn znajdujący się w znaku wodnika i pozostający jeszcze tutaj dwa lata, pragnie, aby każdy spełnił się indywidualnie. Mamy razem z tym połączeniem doświadczyć czego i dowiedzieć się, czego naprawdę pragniemy, jak wyobrażamy sobie relacje, w jakie relacje wchodzimy, czy potrafimy dawać miłość, czy potrafimy odbierać, co, odbierać miłość, czy jesteśmy gotowi na zmiany z tą koniunkcją na pewno, aby rozpocząć nowe życie i zmiany w wartościach. Czy, czy czujesz miłość? Czy potrafisz rozwijać się kreatywnie? Wenus i Mars decydują teraz sami o sobie i każdy z Was, jeżeli chodzi o związki, o pasję, o hobby, o kreatywności, o sposoby zarabiania pieniędzy, ale także Mars, czyli w jaki sposób działam, w jaki sposób inicjuję, jak rozpoczynam. Tutaj jest zielone światło do startu dla wszystkich. Ktoś mi za-, zadał pytanie, czy zaczynać jakieś projekty kreatywne, czy też warsztaty do nowiu. Tak, można zaczynać. Tak, czyli nie czekamy, nie śpimy, zaczynamy teraz wszystko. piętnastego lipca Słońce w Raku ustawia się w trygonie do, do Neptuna w znaku Ryb. Oznacza to wzrost fantazji, wzrost intuicji, spełnienia marzeń, bardzo dobry czas na wejścia w nowe kontakty, znajomości, przyjaźnie, gdzie dobrze się rozumiemy, czy też mamy Czy, czy też mamy połączenia intuicyjne. Ta, ten trygon, piękny trygon Słońca do Neptuna daje nam więcej zaufania w swojej siły, rozwój intuicji, przeczucia, silny aspekt energii wewnętrznej siły. Z tym aspektem, z tym aspektem zaufanie, zaufania w życie jesteśmy gotowi właśnie objąć odpowiedzialność za swoje życie, czy też wziąć odpowiedzialność za, w swoje ręce. Nie czekamy na pomoc, bardzo dobry czas na rozwój kreatywny, pozy-, pozytywne nastawienie będzie każdemu tutaj ułatwiać w realizowaniu siebie. I ten aspekt piętnastego lipca Słońca w trygonie do Neptuna przyświeca rakom, rybom i skorpionom, koziorożcom, bykom oraz pannom w opozycji, aby otworzyły się nad, nad tą więcej wiary. piętnastego Chiron w znaku Barana przechodzi w bieg wsteczny i pozostanie w Baranie w biegu wstecznym do dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a w samym Baranie aż do czternastego marca dwa tysiące dwudziestego siódmego. Bieg wsteczny Chirona y, przypomni nam o tym, jest to punkt, już mówiłam o tym w, w horoskopie na miesiąc lipiec, ale jeszcze raz krótko tutaj opowiem. Chiron konfrontuje nas z naszymi słabościami, z naszymi niemocami, z naszymi piętami achillesowymi. W biegu wstecznym jesteśmy jeszcze raz konfrontowani z, z jakimiś trudnymi sytuacjami, gdzie mamy te tematy przerobić, gdzie mamy swoje bolączki zaakceptować do tra- transformacji i ma nastąpić uzdrowienie. Bieg wsteczny Chirona do dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego w Baranie może przynieść zmiany pracy, zmiany pozycji, zmiany partnery, partnera, możliwości innego sposobu zarabiania. Może mogą pojawić się nowe talenty, jeżeli chodzi o sposoby zarabiania pieniędzy, czy też realizowania się osobistego, czy też jakieś talenty, które, które zanikły, które zapomniałeś, które zostawiłeś, w które nie wierzyłeś, teraz mogą od-, odżyć. Wszystko, co jest związane z tematami uzdrawiania, na pewno wysunie się na plan pierwszy, od teraz aż do grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mamy uczyć się akceptować siebie, akceptować te stare rany i znaczenie Chirona w Baranie do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego. Chciałam tylko odczytać tutaj, ba-, bardzo ważny tekst znalazłam w swojej książce, może dla wszystkich lub też dla tych osób, które interesują się astrologią. Tematy Chirona w znaku Barana do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Separacja, integracja, Nauka pokory przez poznanie niegojących się ran. Temat dojrzewania, cierpienie samego wcielenia, konfrontacja z przemijaniem, ze śmiercią, tęsknota za śmiercią. Śmiertelność pod wpływem stresu, nieśmiertelność, poznanie nieświadomego, tak? Czyli tutaj mi ta, ta, tak przychodzi na, na myśl to czytając rok dwa tysiące dwudziesty. Z Chironem w znaku, w znaku barana, bo, ponieważ baran przedstawia pierwszy punkt ja, ja działam, ja inicjuję, inicjuję, oto jestem, pokazuję się, moja energia, wychodzę z inicjatywą, jestem odważny. Możemy w tym czasie do grudnia na przykład e, być szargani emocjami, uczuciami, czy też być skonfrontowani w jakichś sytuacjach, gdzie e, poczujemy na przykład niższość, gdzie poczujemy niemoc, gdzie czujemy się słabi, gdzie nie czujemy się zmotywowani, gdzie może zabraknąć nam energii lub też możemy stwierdzić, nie jestem spontaniczny, nie jestem odważny, nie jestem zmotywowany, nie jestem asertywny, abyśmy właśnie ten temat przepracowali. To mogą być także tematy związane zazdrość o młodość, zazdrość o to, że ktoś jest bardziej bojowy, bardziej wojowniczy, bardziej przebojowy. Z Chironem możemy poczuć się słabi i zmęczeni. Konfrontacja tematów także agresji, przemocy, impulsywności, która te wszystkie tematy, gdzie będziemy prze, przez różne, przez różne sytuacje to y, przeżywać, ma przyczynić się do rozwoju naszej nowej świadomości, czy też może niezadowolenie, czy też czuję się zepchnięta gdzieś na margines, czuję się niedostrzeżona, nikt mnie nie lubi i z, te, z tego punktu ta, także, czyli to niezadowolenie, czy też zepchnięcie na margines może się objawić, jeżeli chodzi na przykład kolektywnie dla wszystkich, jakieś ataki, czy też ataki terrorystyczne mogą się w tym czasie także pojawić. osiemnastego Słońce przechodzi, Słońce ustawia się w niekorzystnym aspekcie do Plutona, czyli opozycja do Plutona. Z jednej strony jest to aspekt niebezpieczny, czyli na osiemnastego nie robiłabym bardzo ważnych terminów. Z drugiej strony jest to ważny dzień, gdzie możesz radykalnie zmienić swoje życie, ale Słońce w opozycji do Plutona oznacza, że z zewnątrz przychodzi yy, siła przeznaczenia, tak? Czyli wiemy, że Pluton jest transformacji, jest transformacją, jest planetą, planetą zmian i podczas tego dnia można się spodziewać jakichś asygnowanych wydarzeń lub jeżeli wchodzicie w konfrontację z jakimiś osobami, gdzie czujecie ich siłę, gdzie ktoś was naciska, gdzie ktoś chce was manipulować czy, czy kontrolować, czy też odczuwacie strach. Wycofałabym się z tego w tym dniu z jakichś tam rozmów, rozmów właśnie z, z osobami, które robią jakiś nacisk, czy czujesz, nie wiem, że ktoś cię tutaj psychicznie wykańcza, to po prostu zdystansowałabym się i zajęłabym się sobą. Jeszcze raz niedobry dzień <clears throat> na, na rozmowy, czy też na rozmowę na, na przykład z przełożonymi, tak, jeżeli, jeżeli chodzi o Plutona. osiemnastego lipca Lilith Rebelin y, przechodzi do znaku Bliźniąt <clears throat> i pozostanie tutaj do czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. To omówiłam dla każdego znaku w, na horoskop na lipiec. Jeszcze raz linki umieszczę u góry, posłuchajcie sobie dokładnie. Ogólnie i krótko na zakończenie chciałam omówić działanie Lilith. Lilith w znaku Bliźniąt uważana jest za aspekt inteligencji, porównywana także do świętej, mądrej Sofii. Wszystko teraz, od tego momentu do czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, co jest związane z mową, z przekazem wiedzy, z przekazem e, informacji, z pisaniem, z mówieniem, e, z przekazem informacji we wszelkiej formy sztuki, symboli, magii, czarów, w, w sztuce, w satyrze, w, w, w przeróżnych, w, w malarstwie, we wszystkich innych formach. Ma być, ma być bronią i symbolem tego, aby przekazywać prawdę, aby mówić o sprawiedliwości, poruszać tematy, tematy tabu, nie bać się wypowiadać tego, co myślisz, tak? Tematy orientacji na przykład seksualnej tutaj będą poruszone do tego czasu. Forma komunikacji, tak? Czyli w jaki sposób komunikujemy, w jaki sposób przez formę komunikacji, czy przez symbole chcemy wpłynąć na inne osoby, czy też wpłynąć na to, aby myślały inaczej. Tematy rodzeństwa, tematy sąsiedztwa, tematy sąsiadów, tematy handlu, przekazu informacji, wiedzy, ale także nauka, szkoła, studia, podróże, krótkie podróże, wszelkiego rodzaju komunikacja i handel, chyba powiedziałam. Tak? I też te tematy, które, te, te tematy, tematy tabu, które są z tym związane. Lilith będzie sprzyjać do kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego bliźniakom, wagom, wodnikom, strzelcom, baranom oraz lwom, ale także wszystkie inne osoby. Te znaki zodiaku dla każdego znaku zodiaku omówiłam już w horoskopie na lipiec. Te osoby, które mają Lilith w znaku bliźniąt, na pewno będzie to bardzo przeznaczo-, przeznaczeniowy czas do kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Na dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam do lajkowania, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zapraszam do kontaktu. Te osoby, które potrzebują konsultacji, numery znajdują się pod nagraniem. Zapraszam także do nauki astrologii online dla osób, które już znają podstawy. Wszystkie informacje znajdują się pod nagraniem. Życzę wszystkim magicznego, pięknego. Tydzień będzie bardzo ekspresyjny. Niech ten tydzień będzie piękny. Wspaniałego tygodnia. Dziękuję za wysłuchanie.